Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanału. Ja mam na imię Michelle, jestem tarocista z certyfikatem, porównam z systemami, numerologia, astrologia, human design i też właśnie jestem medialna. No i właśnie, ja mam nadzieję, że Wy mieliście piękny weekend. No właśnie, teraz u nas słoneczko świeci na nowy tydzień, to ja mam nadzieję, że u Was też jest przepięknie, że się cieszycie na tydzień. No jak nie, no to e, sorry. <laughs> Ale no właśnie. Ja się tak, e, ja się cieszę bardzo. Ja mam nowe projekty dla Was. Teraz właśnie moje em, obrazki będą właśnie publikowane, ale na to właśnie będą coraz więcej informacji. No i teraz właśnie mamy znowu Osho Zen. Właśnie teraz tylko właśnie robię takie dzienne orakel. Nowe projekty są w planach, no ale poczekajcie trochę, to niedługo znowu więcej orakel będą na moim kanale. To ta karta chciała właśnie wypadnąć. Podróżowanie mamy dzisiaj. Ja bardzo, bardzo chętnie tutaj czytam z tej książeczce, bo um, są to naprawdę też dobre wiedze. Osho Zen, ten Osho, nie Osho Zen, <laughs> Osho Zen to jest właśnie tutaj, są te karty, ale on był właśnie filozof i taki guru, taki indyjski w lat sześćdziesiątych, tak, tak koło, i projektor w Human Designie, kogo, kogo to właśnie um, interesuje. Ja teraz właśnie muszę tutaj tego szukać, gdzie właśnie ten mały tekst jest dla nas. Podróżowanie, no gdzie to jest? Tutaj już mam, okej. Ja zawsze się boję, że będę tak długo szukać, <laughs> ale um, no człowiek też znajdzie szybko. <laughs> Już się doświadczałam. Okej, to właśnie to jest książeczka. Wszystkie karty, które ja używam, albo prawie wszystkie, znajdziecie na dole w infobox na Amazonie. Ja się staram wszystkiego tam podać. Czasami nie, ale no właśnie, możecie oglądać, możecie to też mieć w domu. Właśnie cena jest ta sama jak w sklepie, ok? Podróżowanie. Życie jest wieczną ciągłością. Nie ma żadnego celu, do którego zmierzam. Życie jest po prostu pielgrzymką, podróżą samą dla siebie, bez dążenia do jakiegokolwiek celu. Jest taniec i trwanie w tej pielgrzymce, radosne wędrowanie bez myślenia o celu podróży.
Co zrobisz, gdy do, dotrzesz do celu? Nikt o to nie pyta, bo każdy stara się znaleźć jakiś cel w życiu. <laughs> Lecz co z tego wynika? Na te cele jeszcze zaraz będę coś powiedzieć, ludzie. Jeśli rzeczywiście... Wie, wiesz, co jest cel? A nie, to ja teraz powiem. No bo ludzie, ja, ludzie dużo, dużo um, szukają, e, czego mają robić w życiu, co naprawdę ucieszy. To jest po prostu, i to może być bardzo durne, co ja teraz mówię, ale ludzie, to jest to, co my jako młodzieży, jako dzieci lubiły robić. Jest to tak, tak łatwo. Jest to tak łatwo, tak? Ja zawsze lubiłam um, obrazki, sztukę, ja lubiłam śpiewać, tak? Też śpiewam, no właśnie. Ja lubiłam e, też e, właśnie te spirytualne rzeczy, to potem to, ale też już bardzo, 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 um, to ja miałam dziewięć lat, jak ja właśnie lubiłam też spirytualne rzeczy. No wiecie co, to ja, to, to ja jestem właśnie sobą dalej. A um, no właśnie, dla, dla tych, które właśnie szukają, czego mają robić, dobra? Nie wiem, czy to teraz z tobą rezonuje. Dobra, dalej czytam. Jeśli rzeczywiście osiągn- osiągniesz, sorry za mój polski, cel swego życia, co wtedy? Będziesz zakłopota- zakłopotany, nie ma dokąd iść. Dotarłeś do ostatniej stacji, a w czasie podróży wszystko straciłeś. Musiało się tak stać. Stojąc nago u kresu swej podróży, będziesz rozglądać się jak idiota i pytać, o co w tym wszystkim chodziło. Tak bardzo się śpieszyłeś, tak bardzo się martwiłeś, a oto co z tego masz. No kurde, to jest prawda, nie? Nie, nie ma to prawda. Ja my, myślę, że tutaj to jest też różnica. Jak my myślimy, że my musimy czegoś robić, bo jesteśmy tacy wychowani, albo ktoś jakiś też niezbyt inteligentny może człowiek nam mówił, że <laughs> ma, ma się tak robić, albo coś takiego. Jest to, jest to bez sensu, to potem będziemy e, cierpieć, tak? <laughs> Ludzie też czasami wyglądają tacy sprytni. Może też są, kurde, ale są też elementy, gdzie ludzie nie zawsze do końca są tacy sprytni, tak? Trzeba właśnie do siebie słuchać. Też jakby Osho tutaj by coś powiedział, gdzie ja bym myślała, no kurde, to jest do, do dupy, no sorry. To ja też bym myślała, okej, Osho jest taki wielki guru i ja naprawdę lubię jego pracę i też jak on myśli, ale ja bym to też powiedziała, hej, tutaj to widzę, że to może nie, nie być tak prawidłowo do końca, ale dalej są myśle i filozofy właśnie zajebiste, które on robił, tak? To właśnie tak dyferencować, albo jak jest to dyferencować? <laughs> Mój kanałek, moje ludzie, jest właśnie w trzech językach.
Właśnie ja po polsku próbuję tylko z wami komunikować. Zawsze będą polskie filmy, tak? Każdy trzeci dzień teraz aktualnie są filmiki. No ludzie, ja myślę, że jak człowiek naprawdę tą, um, tą duchową drogę idzie i naprawdę cel osiągnie, no wiecie co, mój cel jest, no, no, no akurat właśnie mieć, e, <laughs> że każdy mój kanał właśnie ogląda, nie tylko pięć ludzi, tylko każdy na tym świecie, oczywiście każdy tego chce, tak? Na, te, na tą okazję proszę lajka dać, <laughs> proszę się dzielić tymi filmikami. <laughs> Nie, ale ja, jak wy też chcecie, no teraz właśnie, um, jak wy, wy tak na serio by, by chciałyście jakąś wskazówkę albo um, właśnie analizę dla was, albo na karty, zawsze właśnie możecie się pytać, jak można zamówić osobiste czytanie, to też jest możliwe i to potem podaję Wam właśnie na e-mail odpowiedź, tam wszystko stoi, w szczególnie jak można zamówić, ale nie musicie zamówić, bo jest bez, bez, bezpośrednie, <laughs> ok? No właśnie, kochani ludzie, to znaczy też jak ja tylko, jak tylko mnie właśnie oglądają parę ludzi, dalej kocham robić, czego robię. I co to jest dla Ciebie, co Ty kochasz robić, tak? Masz na to czas, albo masz jakąś karierę, którą, która była w, w, wybudowana przez jakiś czas. Dla mnie to jest tak połowa. Połowa robię rzeczy tak na, um, na pieniądze, które no zbyt lubię robić, ale trochę się znudź, znudziły. No ale na drugie też znowu robię rzeczy, które bardzo kocham. I to też, też jest ok, każdy tam ma swoją ścieżkę. Dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie. No właśnie, ten Osho Zen Tarot to są, e, są to też karty tarockie. Muszę to trochę jeszcze oglądać, jaką kartę to jest. To chyba jest Ziemia, osiem Ziemi może, ale będę to jeszcze studiować. No i zbyt fajnie namalowane. Dziękuję Wam, Wam jeszcze raz. Um, życzę Wam fajny tydzień, tak? I um, no, komentujecie proszę, jak to rezonowało albo nie. No i właśnie do następnego i, i um, jak chcesz więcej informacji, to możesz subskrybować. Subskrybować jest zawsze za darmo i tam jest taki mały zegarek. Jak tam jeszcze ciśniesz tą zegarek, to dostaniesz zawsze te informacje na nowsze e, filmiki, ok? Dziękuję Wam i pięknego dnia życzę Wam. Pa, pa, Michelle.